Dzisiaj filmik dla panów. Drodzy panowie, nie zdajecie sobie sprawy z tego, jaką krzywdę robicie sobie sami, kiedy robicie na złość swojej żonie, swojej kobiecie, swojej partnerce. Nie wiem, czy znacie takie powiedzenie angielskie happy wife, happy life. Jeżeli ktoś się nie orientuje, to oznacza ono nie mniej, nie więcej, tylko szczęśliwa żona, szczęśliwe życie. Dlaczego tak się dzieje naprawdę? Kobieta, którą macie w domu, organizuje dla was w domu przestrzeń, więc daje energię na całą chałupę. Kobieta, która jest z wami, gotuje wam, a gotowanie to jest akt tworzenia. Nie na darmo nasze babki, prababki i inne wiedźmy gotowały eliksiry w garze. W momencie, kiedy kobieta coś stwarza swoimi rękoma, ona wkłada tam kawałek swojej energii. A jaką może mieć kobieta energię, kiedy chodzi po domu wkurwiona? Kiedy już zrobiono jej na złość, kiedy już podniesiono jej ciśnienie, no energię destrukcyjną. Więc uwierzcie mi, panowie, że nie chcecie jeść jedzenia, które ktoś wam gotuje z myślą, żebyś zdechł. Która to myśl przychodzi może nie do końca świadomie, natomiast jeżeli jest energia destrukcyjna, z którą ta kobieta dla was gotuje, to ona będzie chciała waszego unicestwienia. I to wam mogę gwarantować. Więc to na poziomie energetycznym i również fizycznym jest bardzo zbliżone do klątw różnego rodzaju, tylko jeszcze na dodatek wy ten substrat, który ona przygotuje, spożywacie, więc to wchodzi w wasze ciało, w każdą waszą komórkę. Bardzo dużą krzywdę kobiety nieświadomie robią czasami swoim dzieciom, jeżeli kobieta urodziła dziecko, które jest niechciane, od niechcianego partnera lub z przypadku, lub na przykład dziewczyna bardzo chciała mieć dziewczynkę, a urodził się chłopak lub na odwrót i ona karmi to dziecko, nie daj Boże, karmi je piersią i myśli o tym, że z jakiegoś powodu nie cierpi tego dziecka, to robi mu kolosalną krzywdę, kolosalną. Właściwie bardzo ciężko jest to później naprostować. A zatem, mój drogi mężczyzno, jeżeli wkurwiasz z premedytacją swoją kobietę, próbujesz udowodnić jej swoją najrację i latami, latami szarpiesz jej nerwy, to wiedz o tym, że latami już dawno zmierzasz w kierunku trumny.